Hejka kochani, z tej strony madzigz i w dzisiejszym odcinku ocenię najlepszego skina i najgorszego skina z każdej rzadkości w Brawl Stars. Ale zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i lecimy z odcinkiem. Okej, to już mamy pierwszą rzadkość, czyli po prostu rzadką. I wybieram najlepszego skina, jednorożec Bonnie. Jest przepiękny, ja bardzo lubię jednorożce ym, i po prostu jak za dwadzieścia dziewięć gemów to bardzo się opłaca go kupić. Skiny bardzo rzadkie. Tutaj są już skiny, skiny takiej wyższej jakości, ale myślę, że mogłabym wybrać skina, który naprawdę bardzo mi się podoba, czyli Dionysus Angelo. On jest przepiękny, ja go mam, więc naprawdę super i mega jest opłacalny. No to teraz wybierzmy sobie tutaj najlepszego za epickie przebranie. I tutaj ja mam swojego ulubionego skina ze wszystkich skinów Brawl Stars. I już wam pokażę, kto to jest, tylko muszę znaleźć.
Two thousand years later.
O, dobra, mam. To jest Harpia Melody, to jest według mnie najlepszy skin z tej rzadkości, dlatego że mega mi się podoba, ładna ma animację i w ogóle jest super. Dobra, to już mityczne skiny, to już jest lepsze, ale myślę, że tutaj nie trzeba jakoś długo wybierać, bo myślę, że najlepszym skinem jest Graczka Bibi. I ten skin jest po prostu przepiękny. No, no i nie wiem, co ja mam dalej powiedzieć. Legendarne przebranie. No to tutaj już jest naprawdę grubo, ale nie ma ich tutaj jakoś dużo, no to po prostu kreskówkowy Spike jest przepiękny i on jest najlepszym skinem. No to teraz wracamy sobie do przebrań rzadkich i wybieramy najgorszego z rzadkich skinów. I według mnie najgorszym z rzadkich skinów jest G T Max. Okropny skin. Kolorystyka mi się nie podoba. Nie, nie, ewidentnie nie, nie podoba mi się. I bardzo rzadkie przebrania. To tutaj ja mam już swojego. To jest Detonator Dynamike. No ten O G Dynamike to on jest ok, ale ten skin ma taką brzydką kolorystykę, że po prostu mi się nie podoba. No to epicki skin. No to tutaj za dużo się nie trzeba kłócić, tak tylko znajdę tego skina. To jest oczywiście Nocny Czarownik Mortis. Czy ja coś muszę dodawać? No właśnie, nie muszę nic dodawać. No to tutaj już mityczne przebrania. I mi się tak naprawdę najmniej podoba W sumie to tutaj wszystkie są ładne skiny, ale opętany Poco nie podoba mi się jakoś bardzo. No bo nie ma jakoś bardzo zmienionych animacji, a mityczny skin to nie, nie opłaca się. A najbrzydszy legendarny skin to jest... No według mnie to jest... Czekajcie, tylko znajdę go. Mecha Wo. I jego animacje to to jest po prostu jakaś porażka. To się tam prawie nic nie zmieniło. Naprawdę. Ult wygląda obrzydliwie, już skin za sto pięćdziesiąt dziewięć gemów wygląda lepiej od legendarnego skina. Naprawdę. Ten skin jest po prostu okropny. Jakiś design, w sensie jakiś wygląd to jest ok, ale e, animacje to po prostu jest e, mega dno. No i to jest w sumie tyle. A więc kochani, jeśli podobał Wam się ten odcinek, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i wpadajcie na moje poprzednie filmy, które właśnie wyświetlają Wam się na ekranie. Bye!